Siema mordeczki, ja jestem Norbert, witam was na kanale Pajuny T V. Dzisiaj, ziomeczki moje drogie, wybrałem tak słodkiego pająka, tak małego, ale tak pięknego, że normalnie jest w sam raz dla ludzi z arachnofobią. Jeżeli ten pająk was nie przekona ogólnie do pająków, to ja już nie wiem, co was przekona, chyba zabawka. I dzisiaj sobie właśnie o tym pajączku opowiemy i za chwilę wam go pokażę. A więc oto i nasz słodziak, Skakun Phidippus regius White Bahama. Tutaj akurat mamy samiczkę, która jest bodajże L osiem. Tak jak mówiłem, mimo swoich niewielkich rozmiarów są to naprawdę mega słodkie pajączki. O, próbowała skoczyć, ale coś mu nie wyszło. W sensie jej. Tutaj. Występowanie oto tego małego słodziaka są to wyspy Bahama. Samice dożywają trzech lat, samce dwa. Tak jak mówię, jest to niewielkich rozmiarów pająk, ponieważ potrafi osiągać maksymalnie dwa centymetry. Yy, gatunków ogólnie z Phidippus regius jest odkrytych bardzo dużo, bardzo, bardzo. Dokładną liczbę Wam podam gdzieś tutaj zapisaną. Yy, pajączek taki poluje trochę inaczej niż inne pająki, ponieważ on głównie działa na wzroku, dlatego to bardzo ważne jest, żeby miał jasno. Tutaj Wam wstawię teraz filmik, jak wygląda polowanie tego naszego małego słodziaka.
So baby, do it right, do me right. We can go all the time. We can move fast, then rewind. When you put your body on mine and collide, collide.
Takiemu słodziakowi pryskam dwa razy w tygodniu na ścianki. Teraz dostaje świerszcze. Wcześniej dostawał muszki nielotki, a był mniejszy. Raczej była mniejsza. Jest to naprawdę mega cudowny pająk. Nie wiem, ile jeszcze razy to powtórzę, ale pewnie dużo. W tym pająku nie da się nie zakochać. Jezu, jak on sobie tupta, ziomeczki. Tup, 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 tup. Pokaż ząbki.
Jeju, jeju, jeju. Jest mega, naprawdę. Ogólnie jeżeli ktoś by chciał hodować w tak zwanej grupówce, to nie polecam, ponieważ mają zapędy kanibalistyczne, czyli lub mogą siebie zjeść. Temperatura, która powinna być u nich osiąg- osiągalna w dzień, jest to między dwadzieścia sześć a dwadzieścia osiem, w tym, że w nocy tam kilka stopni spadku, to wiadomo. Wentylację na pewno będą potrzebować bardzo dużą, ponieważ skakuny potrzebują świeżego powietrza. Wilgotność, którą powinniśmy zachować oto u takiego pajączka, to jest między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt procent, więc trochę tej wilgotności potrzebują. Też będę miał w planach rozmnażać Phidippus regius White Bahama. Czekam tylko, aż trafi się dobra oferta na samca. A czekajcie, spróbuję go teraz nawet nakarmić. Tutaj mamy jego pokarm. O jebany. Widzicie? Cały czas patrzy się na niego. I świerszczyk złapany. Coś zadowolona jesteś? Spiderman, Spiderman. Tup, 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 tup. No i księżniczka zadowolona jest blisko domku, w sensie jest na domku. Oddasz? Ostatnie ujęcie na skakuna. A więc mordeczki moje kochane, sorry za ten syf z tyłu, kiedyś go posprzątam. To na tyle w dzisiejszym materiale, mam nadzieję, że się podobał. Następny odcinek będzie lepszy, wiadomo, będziemy trzeba ćwiczyć. Rozbudujemy ten kanał i będzie zajebiście. Trzymajcie się, do następnego. Siema.